Makaronowa tarta to doskonały pomysł na obiad lub kolację, który zachwyci całą rodzinę. Chrupiący spód z makaronu i kremowe nadzienie tworzą niesamowite połączenie smaków. Zobaczmy, jak ją przygotować. Potrzebujemy makaronu, jajek, serów, masła oraz przypraw do przygotowania spodu. Do nadzienia przyda nam się śmietanka, jajka, ser, gałka muszkatołowa oraz dodatki według upodobań. My użyjemy szynki, cukinii, pomidorków koktajlowych i czerwonej cebuli. Makaron gotujemy al dente w osolonej wodzie. Pamiętajmy, żeby nie rozgotować. Będzie jeszcze pieczony w piekarniku. Po odcedzeniu od razu mieszamy go z masłem, dzięki czemu makaron nie sklei się ze sobą i łatwiej uformujemy spód. W misce ubijamy jajka, dodajemy starty ser, szczyptę soli i pieprzu. Dokładnie mieszamy z makaronem, by każdy kawałek został pokryty masą jajeczno-serową. Masę makaronową wykładamy na dno wysmarowanej masłem formy do tarty i formujemy równomierny spód. Dociskamy makaron do brzegów formy, tworząc charakterystyczny kształt tarty. Formę wstawiamy do nagrzanego do 180 stopni piekarnika na 10 minut. Dzięki temu podpieczeniu spód lekko się zetnie i stworzy stabilną bazę dla nadzienia. To kluczowy etap, który zapewni tarcie idealną konsystencję. Tymczasem przygotowujemy nadzienie. W misce mieszamy jajka, śmietankę, starty ser. Dodajemy szczyptę soli, pieprzu i odrobinę gałki muszkatołowej, która nada wyrazistego aromatu. Całość dokładnie mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Na podpieczony spód układamy nasze dodatki. Szynkę pokrojoną w kostkę, plasterki cukinii, połówki pomidorków koktajlowych i piórka czerwonej cebuli. Wszystkie dodatki zalewamy przygotowaną wcześniej masą jajeczno-serową. Masa powinna równomiernie wypełnić przestrzenie między dodatkami i pokryć całą powierzchnię tarty. Tartę pieczemy w 180 stopniach przez około 25 do 30 minut, aż masa się zetnie, a wierzch pięknie się zarumieni. Po tym czasie nasza makaronowa tarta będzie gotowa. Gotową tartę posypujemy świeżą natką pietruszki i podajemy na ciepło. Jest idealna zarówno na rodzinny obiad, jak i na elegancką kolację. Smakuje świetnie również na zimno, więc możemy zabrać ją ze sobą do pracy. Smacznego!